Występowania przed kamerą, a całe życie spędzili na treningach. Okazuje się, że ci nikogo nie interesują i gale bokserskie w Polsce nie są specjalnie popularne, gale kickbokserskie nie są w ogóle popularne, wasze eventy są rozprzedawane w moment. Czy nie wydaje wam się, że to samo może się stać poniekąd z piłką nożną?
Ja mogę powiedzieć jedynie tyle, że uważam, że zniszczenie to za duże słowo.
Lokalną piłką nożną.
Uważam, że nastąpiła restrukturyzacja branży. No słuchaj Krzysiu, wiesz, to jest taki biznes, gdzie my kreatywnie podeszliśmy do tematu, zarabiamy na tym dobre pieniądze. Wydaje mi się, że gdyby każdy, kto mógłby mieć szansę wtedy, kiedy my wyszliśmy z tym, zrobić to, no to wielu ludzi myślę, że podjęłoby się tego, nie? To nie jest nasza wina.
Powiedziałem, to nie jest zarzut, wręcz to jest bardziej zarzut do ludzi, którzy zarządzali sportami walki w Polsce przez lata i nie potrafili ich uatrakcyjnić w żaden sposób.
O, i no tak, no to można powiedzieć, że włodarze gal sportowych mogliby troszkę bardziej kreatywnie podejść do tematu, na pewno by mogli podwyższyć sprzedaż, gdyby się starali, a ja już nawet nie mówię o tych zachowaniach jakichś na konferencji i tak dalej, czy tym przysłowiowym podkręcaniu dymów, ale tu federacje sportowe rzadko nawet mają jakiś konflikt, że widz nie może się nawet za bardzo utożsamiać z zawodnikiem, nie może go poznawać, bo ten zawodnik sportowiec, on nie ma nawet jakiegoś takiego miejsca, gdzie mógłby się pokazać, jedynie na swoim Instagramie tak naprawdę, bo oprócz Borysa Mańkowskiego, no to tak szczerze, no to nie wiem, jaki zawodnik MMA ma jeszcze kanał na YouTube chociażby.
Nie wiem, no tutaj też, Krzysztofie, no ma to też drugą stronę właśnie, tak jak mówiłem na początku. Wiele młodych osób się zajawiło MMA. Naprawdę sale są bardzo mocno przepełnione. Trenerzy nam to niejednokrotnie mówili, że młodzi zaczęli teraz ćwiczyć, że każdy chce być albo youtuberem, albo fighterem.